Na początku odcinka, słuchajcie widzowie, wpisujcie sobie kod ToMaSs, ponieważ dostajecie aż 5% do ładowania. Jak macie nowe konta, to aż 10%. Dodatkowo dostajecie taką skrzynkę Milspec za darmo, którą sobie za darmo możecie otworzyć elegancko i zdobyć skinka na przykład za 84 grosze lub otwieracie sobie, słuchajcie, kolejny raz, na przykład za 44 grosze. Słuchajcie, widzicie, to jest losowe, nie? Na przykład, o, teraz byście 5 zł mieli za darmo. Oczywiście wszystko możecie sobie tutaj pięknie wypłacić, więc to nie jest, słuchajcie, żaden problem. Polecam. Dodatkowo jeszcze punkty dostajecie. Macie na stronie dzienne nagrody na przykład, takie koło kasyny, chyba że zmienili. Tak, takie kółko macie, możecie sobie o zakręcić. I słuchajcie, no tu macie moje nagrody. Codziennie, słuchajcie, możecie zakręcić i skiny dropić, nie? Za darmo. Za wejście na stronę i zakręcenie. Na przykład teraz dropną nam, na przykład skrzynka nam dropa, o. Dropa nam skrzynka, słuchajcie, za darmo. Dropnęliśmy za darmo skrzynkę i mamy tutaj ryksika za 8 zł. I takie 8 zł mam za darmo, mogę sobie wypłacić. Więc 6 zł nam w sumie dropo z dziennej nagrody. I to są naprawdę super te nagrody. Macie również, słuchajcie, skrzynki bonusowe za ten poziom, które sobie również możecie otwierać. Tak jak tutaj, o, na przykład złota skrzynka, więc macie naprawdę dużo fajnych korzyści. Z moim kodzikiem macie również szczęście dodatkowe oraz, słuchajcie, darmowe nagrody, więc korzystajcie, bo warto. My już przechodzimy, słuchajcie, do odcinka. Dobra, słuchajcie, bitwy jakieś czy są najdroższe? Indyszek nie mamy nic drogiego, to myśmy sobie walniemy. No procentówki, słuchajcie, no procentówki, no szanujmy się. Teraz może jakieś inne, słuchajcie, walniemy. Po dwie z każdego rodzaju sobie dajmy. I wtedy może coś nam fajnego dropnie. Test skrzynek procentówek, no i to będzie grube. Chociaż tych tanich nie ma co dawać, jeden luksury. Coś takiego na 4 graczy, robimy 1000 zł bitwa. No szaleje, szaleje, 21 skrzynek, słuchajcie, ale to są procentówki, ok? One mogą oddać fajnie. One fajnie mogą, słuchajcie, nam oddać. Nie ma bota Jerego, nie? To jest dobre, że nie ma bota Jerego, nie? Ale jak nie wygramy tego, to będzie, no, tragedia. Okej. Okej. Dropło im też po 1000, ale nam to 9 stówek. Temu rękawice lecą i to nie... No w sumie byle jakie. No ale już myślałem, że jakąś szansę mam. No mamy tą te 9 stówek, jeden skinek lepszy. I możemy to jeszcze wygrać. Jakaś kosa chociaż, nie? Tylko mi by musiała wylecieć jakaś koska.
Ale oczywiście dla bota Henry'ego leci kosa za 500, no. I on chyba, da, on jest na prowadzeniu. Z botem, Crasherem jest na prowadzeniu. Jeszcze da się to wygrać, jeszcze jest luksurka. To jeszcze nie jest nic stracone. No ale mam pecha, jeden skin nam wyleciał tylko. Tym bardziej, że im też wyleciały. No nie no. Chociaż teraz nam wyleciała emeczka za 700, to trochę nadrabiamy stratę i chyba nawet jesteśmy w tym momencie, no już nie jesteśmy na prowadzeniu. Już nie jesteśmy na prowadzeniu, ale no nie jesteśmy jakoś daleko w tyle, jeszcze mamy szansę. Jeden skin, słuchajcie, jeden fajny skinek i możemy to jeszcze zgarnąć. A mi by się przydało, no to są naprawdę, tu jest naprawdę kilka dobrych tysięcy. To jest naprawdę kilka dobrych tysięcy, 150 zł, ale czemu Crasherowi, już temu Ryanowi mogłoby wylecieć, bo Crasherowi podbija, a ja z nim mam walkę w tym momencie. Może jakaś emeczka. Z luksurki tylko, żeby mi dropo, albo mi, albo nikomu, nie? To wtedy będę miał chyba szansę jakieś jeszcze na zgarnięcie. A kaczyk nikomu nie leci. Nikomu nic nie dropi, to jest ciekawe. Kurde, dla Ryana. Dla Ryana okej, on i tak nie jest tani, ale... No Glocki są już tanie akurat, to już nie ma co, to tylko na podbicie w sumie. No i luksurka, proszę. No i co, przegraliśmy? O. Dobra, mamy to. Ej, to było stresujące, ale w końcu 5000 zł mamy. Dobrze, dobrze. 5000 zł w tym odcinku z Tysiaka zrobiliśmy. Super, fajnie.